Tak. No to cześć, jest to już któryś tam odcinek z League of Legends. Kto to jest League of Legends?
League of Legends.
Tak, sezonu drugiego, to już jest drugi odcinek sezonu drugiego. Trzeciego. Co ja gadam sezon drugi, ty? No i niedługo się pojawi odcinek z PB. Jak tylko go nagram.
Z czego?
Z PB.
Czyli ten.
No ej, no. Cześć. Hi. Top, please. Ja nie idę na dżunglę, mnie to nie obchodzi.
PB to jest ten Points Bullet coś tam, nie? All Points Bullet.
Ja nie idę na dżunglę, nie chcę dżungli.
Ej.
Co?
PB to jest to All Points Bulletin, nie?
No, public, beta, nie pamiętam.
A, to ja myślałem, że ty grasz w ten.
W co?
All Points Bulletin.
Wiesz, cię prawdopodobnie nie słychać, więc jak coś to...
No dobra.
<laughs> Spoko, 4 AP i 1 AD. Tu już mam przegranego game'a. Oj, super. Okej, good. A, no nie zauważyłem, że ma exhausta. Dobra, spoko. Okej, no problem. It's okay. It's okay. Dobra, to widzimy się w grze. Trzymajcie się. Bo mam cały czas żółty. A, dobra, chyba już. To tak powiem, była Diana i Draven w przeciwnym teamie, znaczy są. I koło mnie też, w moim teamie też są. I myślałem, że kurde, ty, ja jestem w Purple Team, a oni są w Blue Team. O co come on? Ty! Diana Jungle? Pierwsza raz widzę Dianę na dżungli. Wow. Okej, to ja lecę duo topa z Tryndą. Chyba, nie wiem, bo Trynda ma coś not connected.
A ja sobie dzisiaj na lekcji napisałem build. Na biologii, nudziło mi się, no.
Lol.
Czekaj, ja telewizję włączę w ogóle. Okej. Nagram szybko odcinki, zaraz spadam się uczyć. Masakra. Weź przestań, tak. W poniedziałek na znaczy w piątek na 8 do 32 muszę iść. W poniedziałek na 11:20 też muszę. W środę jeszcze na ostatniej lekcji. Nie, w środę? W środę chyba coś będę pisał. Ten ci pokażę wszystkie słówka, jakie mam mieć, nie? W ogóle chyba mam tutaj napisane tam z... W poniedziałek będę pisał takie słówka jak Independence Day, Join, Street Paradise, Carry Flags, Get Ready, Have a Barbecue, Slicing, nie wiem, co czytać. Slicing jak się No dobrze.
Slicing.
<coughs> Tomatoes, chopping lettuce, the best cookie baker, preparing, outdoors, roast, slice, chop, bake, firework, somewhere, noise, take a look, cozy, stone cottage, inside, library. A, czekaj, nie chcę się przewrócić. Ok. Manuscripts, possessions, fireplace, comfortable, outside, a post box, postman, be able, deliver, share ideas, build, a short walk away, owner's main home, stone wall, round windows, advice, start saving, expensive, dream about, inspired, share, design, design, design. Dobra. Oj, czekaj, bo mi się tutaj teraz coś włączy. O, zakończ.
No to cześć, któryś tam odcinek z.
Jest to już Camtasia, wyłącz się. League of Legends. No, dobrze.
I'll scout ahead.
O, dobra, już jest dobrze. Czekaj, wyłączę jeszcze przeglądarkę, żeby mieć więcej. Nie, pozostanie tej stronie. Kurde. Wysłałem filmiki, nagrywam i mam przez to trochę lagi.
Welcome to Summoner's Rift.
Chyba. Ale pięknie. Nie, no dobrze, już leci wszystko, okej. Myślałem, bo miałem przez chwilę 30 FPS-ów tylko. Dobra. Dobra, weźmy sobie E. Build mój na teamu to będzie tak. E, W, W, Q, Q, ulti, Q, Q, E, Q, potem E i potem na koniec W.
Yes, sir.
Ojej, Martyna, wyjdź. Jeny, patek. Wyjdź, Martyna, i zamknij drzwi.
30 seconds until minions spawn.
Martyna, zamknij drzwi, nagrywam.
Armed and ready.
To co? Ja chyba zaraz przestanę nagrywać na chwilę. Nie no, super trenda mi jawkuje. Takie OP z 1000 ileś armora i 1000 ileś tego. A wkuje mi jeszcze z 1 AP. O, już jest. Dobra, connect, no.
Trynda, come.
Minions have spawned.
Solo top, VS to solo top. Nie no. Super, przestałem znowu nagrywać. <laughs> Bitch, please.
Boże.
Ja to z tym przestaniem nagrywania naprawdę mam problemy. Rico! <clears throat> Gryź se badyla, a nie! Przyniosłeś badyla, to teraz gryź. Cicho! Bo cię walnę. Bo cię walnę! Ja bym się odważył uderzyć psa, ale jakby mnie wkurzył.
Nie wolno bić psów. W ogóle niczego.
Oj tam.
Żadnych zwierząt.
Wiem, że to jest jak człowiek, ale dobra.
A summoner has reconnected.
Akurat ten nie jest jak człowiek. Co to za telefon?
Ktoś do mnie dzwonił.
Aha.
No taki dzwonek mam, bo nic innego mi się nie chciało ustawić. Proste.
Dobra, Martynka, zamknij drzwi. Ja cię. Nie ma tak odcinek z moją siostrą, nie? Ty, może kiedyś zrobię taki odcinek, że włączę jakąś grę i ona będzie grała, ty. Dobry pomysł, nie? A ty zrób z ojcem albo mamą.
Nie. Głupi jesteś.
<laughs> Dawaj, Martyna. Dobra, cholera mi słuchasz, jeden. Zamknij te drzwi, nagrywam. Jeszcze tato na odcinku, nie no, szlachta, nie?
An ally has been slain.
U ciebie nigdy nie ma tata na odcinku. Kiedyś była mama, pamiętam. Może gdzieś znajdę ten odcinek, co była twoja mama na odcinku.
Mm.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Dobra, ten nadrabia.
2, 3, 4.
No, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, leż.
A summoner has reconnected.
No zostaw, kurde, no. Jedź leżeć na Nie.
Swiftly.
Zostaw pilota! Cię walnę zara!
That's gotta sting.
Ty myślisz, że mu takiego klapa nie dawałem już nigdy?
O, to źle.
Czemu? Jak na przykład zrobił kupę w domu, to dałem mu.
Bo tak.
Żeby się nauczył, że w domu nie wolno. Ej, no czekaj, bo on taką maseczkę jak gryzie.
Tak się nie robi.
Maseczki mi na pryszcze gryzł chuj.
Armed and ready.
Bo ja mam problem z pryszczami, jak wiesz, nie?
Cieszę się.
No, to kup... Wiem, co mi kupisz na urodziny.
Yes, sir.
Nic?
I to ja też nie kupię. Ja już tą koleżanką, której mam jechać, umówiłem się tak, że ja jej kupię tego.
2, 3, 4.
Czekaj, co ja miałem kupić? Czekaj. Taka pyszna czekolada.
I'll scout ahead.
Będę ci robił smaka, na snaka.
Swiftly. 2, 3, 4.
Patrz, zużyłem kół jeszcze. Nie gryź mi poduszki!
Armed and ready.
An enemy has been slain.
Reporting in.
Double kill.
Trzeba pochwalić team.
Yes, sir.
You have been slain.
Aj, było bad. My bad. Dobra, co by teraz kupić? Rico! Jeny, nie mam takich chcę. Please, please. Dobra, łuk chyba kupię. Czekaj, co by jeszcze kupić? To, łutki.
Diana będzie pewnie nam idzie zera. A ten teraz...
I'll scout ahead.
Powiedz nam, jak się podoba tobie DMC?
Spoko.
Masz zamiar kupić? Bo ja mam zamiar kupić. Widziałem, jak się gra już w DMC i powiem ci, że mi się bardzo podoba. Rico!
Yes, sir.
Będziesz kupował czy nie? Jednego zaraz... Utłukę chyba.
1, 2, 3, 4.
Zamknij ryja! Bo teraz... No czekaj, no. Wkurza mnie to.
I'll scout ahead.
Tam. Do końca.
Rampage. Shut down.
Dobra.
Yes, sir.
An ally has been slain.
Armed and ready.
W ogóle zapomniałem dać mu jeść, kurde. Bo ja mu daję korpus na zmianę z tym. Korpus na zmianę z karmą. Ja teraz pójdę dać, tylko jeszcze rozwalę tureta.
I'll scout ahead.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, ja idę na chwilę do krzaków.
Armed and ready.
Your turret has been destroyed.
Daj karmę. Masz. Chodź, pudełko. Wystarczy na razie. Pokażę pierniczę. Dobra, jestem. Teraz będę miał ujeboną rękę w karmie psiej.
Swiftly.
<clears throat> Dobra, przyspieszę trochę chodzenie.
I'll scout ahead. Armed and ready.
You have been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
O, and bad. Dobij go! 2, 0, 2, no. Jeszcze damage'a nie mam, no. Tylko 50 AP. Będę musiał sobie inne runki zrobić. Które mam Magic Resist? Nie.
2, 3, 4.
Jakie mam runki?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ulti nie miałeś?
An enemy has been slain.
Dobra, idę odpuszczać tego topa i lecę na bota. Znaczy na bota? Jak tam bot się trzyma? Nie pusznięty w ogóle, dobra.
Hut, 2, 3, 4. That's gotta sting.
Czekaj, przespał się film? Nie, jeszcze 10 minut. Aj, nie to wziąłem. Dobra, będę musiał na następnym level wziąć.
Swiftly.
An ally has been slain.
Dobra, później sobie nazbieram creepy, teraz idę zrobić.
Yes, sir.
Zobaczmy, co tam się dzieje na topie, bo widzę jakieś invade, znaczy będą inicjować. Invade. O! Tu ładnie, ładnie, ładnie. Ulti. Ej, no, why not?
Ally has been slain.
No, no, dawaj, Morgana. Ej, no, co ta Diana robi?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
OMG, Diana noob.
Swiftly. Armed and ready.
Tam też widzę, co się dzieje. O lol, Diana nubie!
An ally has been slain.
No to Diana seryjnie lubi. Weź przestań. Diana robi sobie wilki, a obok niej jest Blue, nie? I zamiast pójść, pomóc Dravenowi zabić, to przez to jeszcze, bo ona sobie musi zrobić wilki, no to nie pomoże mu.
An ally has been slain.
Ogarniasz takich graczy.
Nie.
No właśnie. Jak wczoraj ten Jax na początku. Co inicjował. Że wkurzało to jego inicjowanie.
Hut, 2, 3, 4. Armed and ready. Hut, 2, 3, 4. Reporting in.
An enemy has been slain.
Good job. Co tam, że asysty nie zgarnąłem. Ej, no co on chce zrobić ten pies?
Your team has destroyed a turret.
Dobra.
An enemy has been slain.
That's gotta sting.
Where is my support?
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Ja sam swoje asysty zbieram i dedy, no.
An enemy has been slain.
Wreszcie muszę zakupić tego itema, jak on się nazywał, kurde.
Shut down.
Malady i te daje trzy strzałki, o! No, nie pamiętam, jak się nazywał. Gdzie on jest teraz? Attack speed, attack speed, attack speed.
Your team has destroyed a turret.
Ruman jakiś tam, Fury. To... Aj, lub Rice. Nie, Rice jest dobry, co wydajecie?
I'll scout ahead.
Może być jak na mida. Rico!
Żałuję, że nie mamy tanka. Przez to możemy przegrywać.
Mission complete.
O, już skończyłeś misję? Skończ szybko tego. No wiesz. Wiesz, o co mi chodzi, nie?
No.
No... DMC.
Co?
No DMC skończ.
O co ci chodzi?
No DMC to jest Devil May Cry.
No wiem.
To dawaj, kończ.
2, 3, 4.
Nie chce mi się.
Czemu? Kup, będzie seria. Rico! Ja pierdolę, wkurwia mnie ten pies.
Armed and ready.
Nagrywasz teraz?
No. I to jest właśnie błąd, bo on mi przeszkadza.
Jak przyjdą pieniążki z YouTube'a, to sobie kupię.
<laughs> Tylko dla kasy, nie?
Nie. Bo nie mam kasy.
A mówiłeś ostatnio, że masz, kłamco.
No widzisz.
Scout ahead.
Leszek, nie? Jeden teraz będzie tutaj bił. Dobra, zainicjuję. Nie ma to jak Teemo inicjujący walkę, nie? No spoko, poszli na mida.
4.
Nie muszę tego topa odpuszować. Dobra, miniony idą.
Swiftly.
Topa, jęcego na mida. A, może być to albo mida, no, mniejsza z tym. Ważne, że lane, nie?
Killing spree. Double kill. Killing spree. An enemy has been slain.
Dead
Ace.
That's gotta sting.
Jen. Tryndą to nie ma co jak sksować nawet, nie? Trynda to sam jest do KS-u. Z criticalem. Więc Teemo to jest bezużyteczny.
Kim ja wczoraj grałem?
Nie wiem.
Your team has destroyed a turret.
Jak ta postać się nazywa?
Shut down.
Już pamiętam.
I'll scout ahead.
Aki bad flash.
A summoner has reconnected.
Connected. Your mom, baby. O ja no. Mam nadzieję, że to wygramy. Dobra, teraz tak, to kupię i Nashora. Tu będzie Nashor chyba z tego, dobrze. No.
2, 3, 4.
Diana YouTube. Jest red? Nie, jest.
Killing spree.
Yeah. My red, please.
I'll scout ahead.
Pro w angielskim jesteś. Czy ktokolwiek kiedykolwiek mówił ci to?
Swiftly.
To by się nie przyda, mi się przyda.
Co właściwie daje red?
Podpalenie tak jakby i tego.
Yes, sir.
Co tam jeszcze dawało? Nie pamiętam już sam. Ale wiem, że jest dobry. Daję tak. Slow. A tak slow. Burn. Czasem chyba slow, a tak.
An enemy has been slain. You have slain an
Nice KS. Jak mi KS-ujecie, ja też KS-uję. O kurde, ulti! A nie, to naszego Dravena, ja się boję, że ulti Dravena idzie. <laughs> Nie no, to było dobre.
Your team has destroyed an inhibitor.
Rozwalamy ich, baby. Nie, ja uciekam. Aha, spoko, nice ulti. Okej, teraz mi się przetwarza film. Tak to się nazywa.
Ally has been slain.
Okej, tu kupmy.
Killing spree.
I teraz 1250 będzie potrzeba. Dat Teemo i dopuszować lane'a. Ale Teemo jest dobry, co nie?
Mhm.
Niektórzy mówią, że powinni go znerfić. Ja mówię, że nie. Niby co znerfić? Zależy, jaki masz build. Jeżeli jesteś pod full AP, jesteś maszynką do zabijania. Jeszcze z tymi trzema strzałkami to już naprawdę jesteś taka maszynka. A pod hybrydę z trzema strzałkami to...
Reporting in.
Weź przestań, jak ja wczoraj grałem z trzema strzałkami pod hybrydę, to... Biłem sobie na przykład, chyba tam jak że pamiętam Nidalkę, a... Znaczy nie. Biłem... Kogoś tam biłem, a zabiłem Nidalkę.
To jest właśnie hybryda. To je.
Yes, sir.
Gdzieś była Diana.
Armed and ready. Swiftly.
Fajnie, bo mam dobrą wizję na ich dżungli. To daje nam dość wielką przewagę.
I'll scout ahead. Reporting in.
You have slain an enemy.
Armed and ready.
Killing
Ale ulti. O lol!
An enemy has been slain.
Zabiłem, yeah!
An enemy has been slain.
Nie było mnie i zabiłem.
Your team has destroyed a turret.
O, już są całe. Teraz tu. Nie. Tu.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Jeszcze jedno. Dawajcie tureta jednego. Potrzebuję 400 golda. GGWP, czyli komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę mi widziane.
An enemy has been slain.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
Rampage.
Cześć, papa, hej! I to właśnie wygrywamy.
Victory!
To do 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 do. Pozwalam mi. I tak. Cześć, papa, hej!